Program napędza marka Powerbank Energy Drink. Dzień dobry, witamy w kolejnym programie StartTV. Ostatni odcinek i ostatnie nasze spotkanie to przedstawienie sztabu szkoleniowego. Wtedy naszymi gośćmi byli Błażej Skrzeszewski i Tomasz Pfeiffer. Dzisiaj chcemy zaprezentować kolejne osoby, które na co dzień tworzą GTM Start Gniezno. Dzisiaj gośćmi StartTV są Marek Lewandowski, dyrektor marketingu naszego klubu, oraz Hubert Maciejewski, menedżer marketingu. Skoro panowie zajmują się marketingiem, dzisiaj porozmawiamy o sponsorach i o tym wszystkim, co aktualnie w tej części klubu się dzieje. Marku, dla Ciebie to nowa rola. Wcześniej Twoje zawodowe zadania dotyczyły również podobnej branży, ale nigdy nie dotyczyły klubów sportowych. Jesteś w klubie już ponad miesiąc. Jak oceniasz ten czas?
Tak, dla mnie to jest zupełna nowość. Przez całe życie zajmowałem się raczej organizacją pracy w zakładach przemysłowych. Sport to zazwyczaj tylko i wyłącznie rozrywka w moim, że tak powiem, w moim wykonaniu. Ostatni miesiąc. Dużo pracy, dużo nauki, dużo ciekawych doświadczeń, dużo poznawania nowych ludzi, nowe sytuacje, nowe okoliczności, ale też już pierwsze sukcesy, także jestem z tego pierwszego miesiąca bardzo zadowolony.
Hubert Maciejewski, człowiek, którego kibice sportu nie tylko żużlowego znają od wielu lat. Wcześniej Radio Gniezno i działalność dziennikarska, jesteś też szefem portalu, a teraz nowa rola, teraz między innymi Ty pozyskujesz sponsorów dla klubu z ulicy Wrzesińskiej.
No zgadza się. Ja tak trochę pół żartem zawsze mówię, że w klubie z W25 jestem już ćwierć wieku, bo tak sobie ostatnio obliczyłem, że moje pierwsze takie kroki tutaj z mikrofonem miały miejsce właśnie dokładnie 25 lat temu, więc ja tutaj te korytarze znam doskonale. Zresztą wywodzę się też z rodziny żużlowej, więc dla mnie ten sport był, jest i mam wrażenie będzie zawsze bardzo bliski. No i przyszła ta okoliczność po wielu rozmowach już od dłuższego czasu, że wytworzyła się taka chemia między nami, między pionem menedżerskim. Stwierdziliśmy, działamy razem i no zobaczymy. Sam jestem ciekaw, co z tego wszystkiego wyniknie.
Panowie, ten czas, kiedy na torze nie dzieje się nic, na torze nie ma zawodów, nie ma treningów, to właśnie czas, kiedy najwięcej dzieje się tutaj, w biurach naszego klubu. Wy na co dzień wykonujecie mnóstwo telefonów, wysyłacie mnóstwo maili, spotykacie się z potencjalnymi sponsorami, czy też dbacie o to, aby ci aktualni podjęli pozytywną decyzję o współpracy w kolejnym roku. Do tej pory, jak zastanowimy się, to nasz klub polegał raczej na tym, że to grono sponsorów było bardzo duże. Nie mieliśmy tutaj wielkich spółek Skarbu Państwa, czy też wielkich firm prywatnych. Raczej bazowaliśmy na nieco mniejszym wsparciu, ale dużej ilości sponsorów. Czy ten trend utrzymuje się nadal?
Tak. Tutaj na pewno żadnej rewolucji nie będzie. Uważamy, że każdy sponsor jest dla nas bardzo cenny. Sponsor, który wpłaca symboliczne 1000 zł, to jest tak samo ważny sponsor, jak taki, który daje dla nas powiedzmy 100 tysięcy. Każdy jest ważny. Choć nie ukrywam, że oczywiście staramy się znaleźć sponsorów jak najbardziej hojnych. Potrzeby klubu są ogromne. Budżet, który zarząd przed nami postawił na przyszły rok, jest bardzo ambitny, więc pracy jest po prostu bardzo dużo. W tej chwili, szczególnie w tej chwili, pracujemy na to, żeby właśnie jak rozpocznie się sezon, żeby no już wtedy zająć się bezpośrednimi kontaktami już takimi na stadionie, żeby tutaj, że tak powiem, dopieścić naszych sponsorów. A teraz to jest taka praca organiczna.
Panowie, myślę, że to trudny czas, bo jesteśmy, za chwilę miną 2 lata, kiedy żyjemy w czasie pandemii, kiedy dotyczy nas tak naprawdę wszystkich również kryzys gospodarczy i te działania marketingowe, wydaje się, są pierwszymi, które firmy, poszczególne instytucje gdzieś tam ścinają do minimum. To dla Was z pewnością dużo utrudnienie.
Tak, zdecydowanie. Ja chciałbym jeszcze tylko wrócić do wypowiedzi Marka i powiedzieć, jakby powtórzyć to, co już nadmienialiśmy i akcentowaliśmy, że my tak naprawdę dołączyliśmy do tego zespołu i tego projektu dziś już to wiemy, w dosyć trudnym momencie, mianowicie wynika on z tego, że budżet Startu Gniezno na przyszły rok musi zostać zwiększony skokowo. Tego dawno nie było. Przynajmniej ja sobie nie przypominam, chociaż w tej roli jestem od kilku miesięcy dopiero, ale mniej więcej wiem, jak kształtowały się budżety Startu Gniezno i to, z czym mamy w tej chwili do czynienia, no to jest taki trochę bezprecedensowy ruch. Nie mówię tutaj oczywiście o sytuacji, w której byliśmy w Ekstralidze i ten budżet siłą rzeczy musiał być wyższy, ale w tej chwili ta sytuacja, która ma miejsce od kilkunastu tygodni, mam tutaj na myśli okienko transferowe i wymogi zawodników, one niejednokrotnie nas wcisnęły w fotel.
To warto jeszcze raz zaakcentować, bo być może niektórzy nie wiedzą jeszcze, z czym my się mierzymy. Tak naprawdę wielu zawodników no, swoje żądania finansowe zwiększyło czasem o 100%, ale ja nie chciałbym tutaj też wchodzić w rolę menedżera drużyny, ale to jest ważne też z naszego punktu, tak? A wracając do Twojego pytania, no tak, z wielu powodów ta sytuacja jest podwójnie trudna, mianowicie COVID to jest raz, dwa, inflacja, która jest na bezprecedensową skalę, no i to wszystko, co generalnie mamy w tej chwili, tak? Ta cała fala podwyżek, ta cała fala niepewności, która my to...
Przede wszystkim ta niepewność nas w tej chwili mocno tutaj ogranicza.
Dokładnie, dokładnie.
Zmiany podatkowe.
Tak, tak, no jest cała masa takich sytuacji, o których my wiemy, a które zostają nam artykułowane po drugiej stronie, tak? Ja mam czasami wrażenie, że do niektórych firm my dzwonimy, czy wchodzimy wręcz jak do takiego płonącego domu, a my byśmy chcieli tam wejść, zrobić, mówiąc kolokwialnie, imprezę, tak?
Z kanistrem benzyny.
Próbujemy jakby zachęcić ich, próbujemy im sprzedać ciekawy produkt, tak? Ale tam są inne problemy, problemy innej skali i mogę tutaj od razu jakby nawiązać do tej sytuacji, że byliśmy w zasadzie już na końcu uzgodnień z jedną z dużych firm z branży fotowoltaicznej. W zasadzie mieliśmy wszystko dograne. Byliśmy już po wizycie, po prezentacji i jak nas poinformowano, firma chciała wejść na dużą skalę. Nie wiemy, co miała na myśli, mówiąc na dużą skalę. W każdym bądź razie ostatnie historie pod tytułem Polski Ład i zmiany też w ogóle dla całej branży fotowoltaicznej, które dotknęły od kilku dni, więc spowodowały to, że nagle te rozmowy zostały wyhamowane, tak?
W systemie podatkowym, tak.
I usłyszeliśmy, panowie, my chcemy na razie zorientować się, w jakiej sytuacji my będziemy po nowym roku, tak? Musicie poczekać chwilę, więc no to są takie historie, z którymi my mierzymy się codziennie.
To, co mówicie teraz, panowie, no brzmi nieco niepokojąco. A czy możemy kibiców uspokoić, że mimo tych problemów ta sytuacja finansowa, jakże ważna naszego klubu w przyszłym sezonie, nie będziemy tutaj kryzysami, bo to wiemy na pewno, ale czy kibice mają prawo być spokojni o przyszły rok?
Myślę, że tak. Nie mogę za dużo na ten temat powiedzieć, ale mogę powiedzieć tyle. Mamy pierwsze umowy podpisane. Kilka umów będziemy podpisywać w najbliższym czasie, więc to nie jest tak, że to się po prostu nie udaje. Udaje się, aczkolwiek, tak jak wiemy, nie Nie we wszystkich aspektach, nie wszystkie branże, że tak powiem, równo do tego podchodzą. Bo tak jak mówimy o branżach fotowoltaicznych, zdajemy sobie sprawę, że no tak naprawdę są na krawędzi i prawdopodobnie będzie tutaj kłopot, tak? Inflacja oczywiście wpływa na to, że niektóre budżety po prostu się w tej chwili nie zamykają. Budżety były uchwalane trochę wcześniej, bo w dużych firmach to się uchwala gdzieś koło października. Inflacja rośnie coraz bardziej, w związku z tym mamy też takie sygnały z rynku, że no wrócimy do rozmów, że tak powiem, na wiosnę, kiedy się sytuacja troszeczkę uspokoi, tak? Dużo tematów jest w tej chwili w negocjacjach. Dużo tematów jest takich, które będziemy zamykać w najbliższym czasie i kilka tematów mamy już zamkniętych, już podpisanych, więc to nie jest tak, że musimy się martwić. Nie, nie musimy się martwić, aczkolwiek nie jest to praca łatwa i w tej chwili, no, że tak powiem, dość nerwowa.
Ja bym dodał, że to jest to, co Marek wspomniał, te podpisane umowy, to jest efekt naprawdę, myślę, kilkuset, nie pomylę się, jeśli powiem kilkuset naszych rozmów, tak? Też wyjazdów, spotkań, ale na pewno kilkuset rozmów, które odbyliśmy do tej pory. To był naprawdę bardzo intensywny kwartał i tutaj też mogę uchylić rąbka tajemnicy, że mamy pewien plan założony. Plan pod tytułem nowe podmioty, tak? My przede wszystkim chcemy powiększać to portfolio, które jest, tak? Bazujemy cały czas na wielu małych i średnich firmach i tak, i to się nie zmieni nigdy, tak? Ale my chcemy przede wszystkim wychodzić dalej i dzisiaj możemy z dumą, myślę, też zaakcentować, że udało nam się zrealizować w 100% te założenia z pierwszego kwartału, tak? Mamy ten rok podzielony na kwartały i pomimo tej trudnej sytuacji, która wyniknęła, miejmy nadzieję, że ona nie będzie jeszcze eskalowała w kierunku jeszcze większych trudności, ale naprawdę udało nam się zamknąć kilka ciekawych umów. Mamy jednego potentata, mam tu na myśli firmę, która nie wiem, czy była do tej pory w żużlu, w każdym bądź razie niedługo pewnie pochwalimy się nią. Jest to amerykański, prawdopodobnie jest to amerykański potentat, którym naprawdę z dumą się pochwalimy, bo to jest nasz sukces.
W tym tygodniu.
Miejmy nadzieję, że to jest w ogóle pierwszy taki dopiero wstęp do czegoś większego, co nastąpi, tak? Cieszymy się, że udało nam się podpisać tą umowę. Będziemy organizować też event dla tej firmy na stadionie przy okazji jednego ze spotkań, więc liczymy na to, że kiedy przyjadą, zobaczą, miejmy nadzieję, że zobaczą jeszcze sukces naszej drużyny na torze, no wtedy to będzie początek czegoś fajnego, tak? No i mamy też sponsora strategicznego nowego, tutaj też musimy, Marek, zdradzić, bo no nie czarujmy się, to kibiców interesuje.
Tak.
Czyli zmieni się nazwa drużyny, rozumiem, w przyszłym roku, tak?
Nie, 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 nie.
Wszystko na to wskazuje, że się nie zmieni.
To nie tak.
Tego nie możemy jeszcze <laughs> powiedzieć, bo tego nie wiemy tak do końca. Tu rozmowy trwają, bo no, jesteśmy jeszcze za wcześnie, żeby pewne rzeczy ogłaszać.
O tym mówić.
Natomiast na pewno w tym tygodniu informacja będzie upubliczniona, pojawia się nowy sponsor strategiczny. Ale to, że tak powiem, będzie osobny materiał zupełnie, więc kibice na pewno się o tym dowiedzą.
Oczywiście. Z szacunku dla tego sponsora.
Oczywiście. Mówimy tutaj oczywiście o sponsorach, ale przecież nasze działania nie ograniczają się tylko do sponsorów, takich, nie tylko do firm. Pracujemy również z samorządami, pracujemy również z organizacjami pozarządowymi, pracujemy również z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie i na tym polu też widać naszą dużą aktywność. Tutaj kolega może coś powiedzieć na temat gmin ościennych, bo my wychodzimy poza Gniezno, nie chcemy się tutaj, że tak powiem, ograniczać tylko do miasta.
No zdecydowanie.
Szukamy i firm spoza Gniezna, właściwie szukamy tych firm na terenie całej Polski, bo nie ma tutaj żadnego ograniczenia, ale również chcielibyśmy, tak jak już kiedyś to wspominałem, chcielibyśmy być bardziej zauważalni w gminach ościennych.
Kiedyś ktoś próbował takich wyliczeń i wydaje się, że strzelając, jeżeli na stadionie zasiada na danym meczu 6000 ludzi, to Gnieźnian jest raptem połowa, a połowa to kibice przyjezdni, to
O ile jest połowa, o ile jest połowa.
kibice z okolicznych gmin, kibice z innych miast, takich jak Września, Słupca. Kiedy nie było żużla w Poznaniu, wielu poznaniaków odwiedzało Gniezno. Teraz też, mając na uwadze, że tutaj w Gnieźnie mają rozgrywki na wyższym poziomie, też przyjeżdżają do Gniezna, także warto do tych kibiców, a za ich sprawą do sponsorów z tamtych miejscowości również docierać.
Tak.
Co robicie?
Kibice to są też nasi sponsorzy, tak jak powiedziałem, nie możemy się ograniczać tylko do firm, tak? Musimy również wyjść do kibiców, bo każdy kibic, który kupuje wejściówkę na stadion, jest takim samym sponsorem, prawda? On też zostawia swoje pieniądze. Nie każdego stać na włożenie ogromnych sum. Dla nas ważne jest również to, że taki kibic, który przychodzi, kupuje szalik w sklepie, tak, zostawia te wszystkie pieniądze, które tutaj są, trafiają do tej rodziny, do tej naszej rodziny. I one są pożytkowane właśnie na to, żeby te imprezy sportowe były jak na najwyższym poziomie. Także nie możemy tutaj mówić, że tylko ograniczymy się do sponsorów, jeśli chodzi o firmę. Nie tylko.
Marketing to nie tylko pozyskiwanie nowych firm, które będą płaciły pieniądze za to, że ich logo znajdzie się na stadionie.
Tak.
A z perspektywy kibica ten marketing, panowie,
A propos, Grzegorz, ja jeszcze bym tutaj tylko dodał, a propos tych gmin, bo warto tutaj jeszcze nieco ten wątek rozwinąć, że jesteśmy też, myślę, po takiej bezprecedensowej skali spotkań z włodarzami gmin. To był nasz taki też priorytet na ten pierwszy kwartał i spotkaliśmy się z wszystkimi włodarzami, rozmawialiśmy z nimi.
Tłumaczyliśmy i przekonywaliśmy właśnie ich o tym, co właśnie przed chwilą padło, że jakby no, duży procent z tych kibiców, które tutaj trafiają na nasz stadion, to są właśnie mieszkańcy ościennych gmin, miast, miasteczek i co nas bardzo cieszy, to odbiór ze strony właśnie tych włodarzy, którzy, no, mam wrażenie, że troszeczkę chyba zrozumieli, bo w ostatnimi czasy ta współpraca z gminami trochę kulała, tak? I chcemy wyjść też do tych społeczności lokalnych, chcemy, na pewno będzie miało to miejsce, pojawimy się, tak, pojawimy się podczas wydarzeń lokalnych, czy to będą dni danych gmin, także tutaj mamy też dobrą informację dla mieszkańców, nie wiem, Czerniejewa, Kiszkowa, Łubowa, że na pewno tam nas zobaczą, tak?
Na pewno wyjdziemy. Tak. Będziemy u Was.
Na pewno tam się spotkamy i na pewno przyjedziemy, na pewno zorganizujemy coś ciekawego, bo mamy też już pewne plany, także na pewno będziemy widoczni na terenie nie tylko tutaj stricte stadionu, nie tylko Gniezna, ale też tych malutkich wiosek i wioseczek.
Powiedziałem przed momentem, że marketing to nie tylko pozyskiwanie firm, sponsorów. Nie skończyłem tego pytania, a marketing z perspektywy kibica. Jakie będziemy mieli nowości dla naszych kibiców na kolejny sezon?
Jesteśmy na etapie rewitalizacji sklepu, na przykład. Z takiego sklepu, nie wiem jak to nazwać, no, powiem inaczej. W tej chwili sklep stał się bardziej dynamiczny. Wszystko, co prezentujemy, oprócz tego, co było, oczywiście dokładamy nowe rzeczy, nowe ciekawostki, szukamy ciekawych rozwiązań. Wchodzimy w lepszą jakość produktów, które w naszym sklepie się znajdują. Sklep stał się bardziej dynamiczny, to po pierwsze. Po drugie, chcemy, jesteśmy prawie pewni, że to się stanie, będzie sektor rodzinny lub też dziecięcy, bo tutaj trwają jeszcze rozmowy, jak to będzie rozwiązane. I zapraszamy dzieci na stadion. Tak jak wspominałem, podpisaliśmy dzisiaj taki list intencyjny z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie. I wszystkie dzieci, które znajdują się pod opieką PCPR-u w Gnieźnie, będą miały wejściówki za darmo na wszystkie mecze ligowe, które odbywają się na stadionie. Więc spodziewamy się, że w przyszłym sezonie tych dzieci na stadionie będzie bardzo dużo. Szukamy oczywiście wsparcia tutaj różnych firm, żeby nam, że tak powiem, te firmy pomogły w tym, żeby te dzieci ubrać ładnie, nakarmić na tym stadionie, żeby to wyglądało elegancko. Myślimy też o zorganizowaniu klubu kibica.
Na razie trwają prace koncepcyjne, bo też nie chcielibyśmy zrobić tego tak, jak niektóre kluby robią, że jest klub kibica, ale tak właściwie ten kibic niewiele dostaje. My byśmy chcieli to tak zrobić, żeby członkowie klubu kibica, żeby oprócz tego, że są członkami tej rodziny, tak, żeby oni jeszcze mieli jakąś realną z tego korzyść. Pomysłów na razie jest dużo, musimy coś z tego wybrać. No i prawdopodobnie na przyszły sezon będziemy też organizować coś takiego jak ogródek piwny. Chcemy, żeby
Założenie jest generalnie niezmiennie to samo. Chcemy po prostu, żeby ci kibice przyszli nie tylko stricte na te 2 godziny żużlowych emocji, ale zjawili się tu dużo wcześniej.
wcześniej, tak,
Dlatego naprawdę w naszych głowach i to już byłoby w ogóle rewelacyjnie, no ale do tego musimy doprowadzić.
i zostali po meczu.
Mamy tutaj w planach, no zobaczymy, no na razie też nie chcemy zdradzać niektórych, tu mnóstwo pomysłów nam się kotłuje, w każdym razie no dajcie nam chwilę czasu i spróbujemy zrobić coś, co generalnie spowoduje, że przynajmniej, no oczywiście też od pogody jesteśmy cały czas zależni, jako że wydarzenia są na otwartym powietrzu, więc to będzie miało gdzieś tam wpływ, ale no.
Jest dużo takich pomysłów. Tak, chcemy, żeby frekwencja na stadionie była dużo wyższa, w związku z tym no, musimy na tyle uatrakcyjnić zawody, żeby one nie były tylko samymi zawodami, ale żeby coś jeszcze wokół tych zawodów się kręciło.
Panowie, z przyjemnością obserwuję się Waszą energię, z przyjemnością słucha się o tych wszystkich nowych pomysłach. Wydaje się, że nie zabraknie nowości w sezonie 2022. Myślę, że nie zabraknie nowych logotypów sponsorów, o czym słyszeliśmy. Czekamy z niecierpliwością na potentata, o którym mówili panowie Marek i Hubert. No i myślę, że trzymamy kciuki za pracę gości dzisiejszego wydania magazynu StartTV, bowiem od tej pracy wiele będzie zależało, od tej pracy będzie zależała sytuacja finansowa naszego klubu. Marek Lewandowski, Hubert Maciejewski, dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy.
Sponsorem programu jest Hilgas, hurtowa i detaliczna sprzedaż paliw.